Terminarz futsalowej edycji Wrocbalu zgotował nam emocjonujący weekend i to we wszystkich klasach rozgrywkowych. Tylko w pierwszej lidze lider przyglądał się walce za swoimi plecami i stracił pierwszą pozycję w tabeli. Od niedzielnej wygranej z trzecim R T V Euro A G D lidze przewodzą Michałki, wyprzedzają G M Rhodes jedynie lepszym bilansem. Jeżeli sytuacja nie zmieni się do końca sezonu, złoto zgarnie G M, który wygrał bezpośredni mecz. W drugiej lidze Druggraf Mirków stworzył świetne widowisko z M P K Wrocław. Wydawało się, że wygrany niemal zapewni sobie złoty medal, a do przerwy cztery do dwóch prowadzili pracownicy M P K. W drugiej odsłonie trafiali tylko gracze białych, a decydująca bramka padła w trzydziestej ósmej minucie. Druggraf przewodzi tabeli, ale czekają go jeszcze dwa trudne mecze, a to samo tyczy się rywala. Co ciekawe, obie liderujące w tabeli ekipy będą grały z trzecim w stawce Brzmieniem Miasta. Jeżeli Brzmienie wygra dwa ostatnie spotkania sezonu, wtedy to oni wskoczą na najwyższy stopień podium.
Czekaliśmy do końca, spokojnie żeśmy grali, tak, tak żeśmy sobie to założyli. Czekaliśmy na ich błędy, tak jak już powiedziałem wcześniej. No i to miało skutki takie, jak widać. Udało się, no czekaliśmy na, do ostatniej chwili, nie napalaliśmy się na grę. Gram już od dziesięciu lat, wcześniej Sadida, yy, też na sztucznej trawie, także zazwyczaj wychodzimy po pierwszym sezonie z drugiej ligi. Jeszcze się nam nie zdarzyło, żeby grać dwa razy z rzędu w drugiej lidze.
Do spadku do drugiej ligi szykuje się powoli The Hornets. Przed sezonem byli uznawani za faworyta do awansu, ale fatalna postawa i braki kadrowe zweryfikowały plany. Ostatnio zaliczyli srogą porażkę z Botami dwa do siedemnastu. Dwie bramki Szerszenie zdobyły w momencie, gdy na liczniku strat mieli już jedenaście. Boty walczą o utrzymanie i przed spotkaniem mieli taki sam dorobek punktowy jak rywale, ale na boisku pokazali różnicę klas. Kłopoty kadrowe przełożyły się też na fatalny wynik Husarii Bagdad w meczu z Tomteksem jeden do dziesięciu. Mecz drużyn, które znają się od lat, zakończył się wynikiem, który nie oddaje siły obu ekip i niestety z zapowiadającego się hitowo spotkania wyszły nici. Warto dodać, że był to pierwszy mecz, z którego przeprowadziliśmy relację wideo na żywo. Dzień później Husaria podejmowała Money for You już w mocniejszym składzie i od razu było widać to na boisku. Wyrównana walka zakończyła się golem w trzydziestej ósmej minucie, gdy Nawrocki dał trzy punkty Husarii.
W naszym wykonaniu w dniu dzisiejszym bardzo dobrze. Udało nam się wygrać. Zebraliśmy się w końcu więcej niż pięć osób, ponieważ w sobotę przegraliśmy dziesięć jeden, co było dla nas po prostu jednym wielkim horrorem. Chcieliśmy zejść z boiska, myśleliśmy, że w dniu dzisiejszym nie uda nam się w ogóle zebrać, ale zebrało się siedem osób, udało nam się wygrać. Myślę, że mając dwanaście punktów, y, możemy być prawie pewni utrzymania w pierwszej lidze. Dzisiaj o wygranej zadecydowało pewnie jakaś złość sportowa, że wczoraj udało nam się przegrać dziesięć jeden. Myślę, że bardzo nie chcieliśmy przegrać, dlatego, dlatego dzisiaj zostawiliśmy na boisku wszystkie siły, jakie jeszcze posiadaliśmy.
W Superlidze Carzon walczył o trzecie miejsce w tabeli i podejmował Oponix. Decydujące rozstrzygnięcia zapadły po pół godzinie gry. W ostatnich dziesięciu minutach spotkania padło pięć bramek, a mogło jeszcze więcej, ale z dobrej strony pokazali się bramkarze. Najlepszym graczem spotkania uznano Zbigniewa Piechnika, który świetnymi interwencjami przyczynił się do wygranej Oponiksu. Weekend kończył się hitem sezonu. Dwie niepokonane drużyny, wygrana gwarantująca mistrzostwo i to wszystko relacjonowane na żywo za pośrednictwem YouTube'a. Pierwsza połowa należała do Alpiny. Po jedenastu minutach prowadziła już dwa do zera i wydawało się, że będziemy świadkami osiemnastej z rzędu wygranej białych. Po zmianie stron zaczęły się emocje. W dwudziestej drugiej minucie Stasiak trafił bramkę kontaktową, a po kolejnych dziewięciu minutach mieliśmy już remis. Do końca mieliśmy kilka dogodnych okazji, ale świetnie spisywali się bramkarze. Remis stawia w lepszej sytuacji Forward Team, który ma dużą przewagę w bilansie bramkowym. Do rozegrania obie ekipy mają jeszcze po jednym meczu, ale mistrzostwo jest już raczej przesądzone. Chociaż różne rzeczy już się w piłce działy.
Bardzo dobry mecz, fajnie spotkały się dwie równorzędne drużyny. Super się grało, przegrywaliśmy po pierwszej połowie dwa zero po naszych błędach. No potem musieliśmy wziąć się do roboty. Przeciwnik był bardzo silny, ale udało się zremisować i prawdopodobnie ten remis daje nam wygraną w całym turnieju. No zajęliśmy drugie, trzecie, teraz wygra-, wygrywamy prawdopodobnie ten turniej cały. Wygraliśmy w ogóle z Alpiną dwa lata temu, to chyba była ostatnia ich przegrana. No tu nie wygraliśmy, tu zremisowaliśmy po bardzo ciężkim meczu. No chłopaki grali rewelacyjnie, także, także, także tutaj, tutaj i moja drużyna, i Alpina tu wspięła się na wyżyny amatorskiego futsalu, także no, udało się, tak, zremisować. Niewiele brakowało, byśmy przegrali. Nie wiem, trzeba to oglądać w telewizji w, na, na skrótach, czy tam przypadkiem błędów sędzia nie popełnił, no ale tak to się stało. Udało się dowieść ten remis szczęśliwie, tak.
Aby być na bieżąco z naszymi rozgrywkami, polub nas na Facebooku, a także subskrybuj nasz kanał na YouTubie. Wystarczy kilka kliknięć i nie ominą Cię żadne nowości.